Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Kochani widzowie, zapraszam Was dzisiaj na spotkanie. Porozmawiamy sobie o tym, czy uzdrawianie, czy korzystanie z różnych terapii może wprowadzić nas w pułapkę. Moim Państwa gościem jest Natalia Mikulec. Witam Ciebie serdecznie.
Cześć, witam wszystkich.
Cześć, cześć. To kolejne nasze spotkanie. Jesteś naturoterapeutką, dla przypomnienia. Tworzysz tutaj firmę Mystic Green, stronę .pl, na którą Państwa zachęcamy do odwiedzenia. No i jesteś po tej drugiej stronie, czyli jako terapeutka. Jak widzisz zagrożenie płynące ze strony tej sfery uzdrowicieli?
Mhm. Wiesz, na początku to jest super, jak się przebudzamy i wchodzimy w to, zaczynamy dostrzegać, że być może mamy jakieś traumy, niewspierające przekonania, wzorce, jest taka iskra i my w to idziemy i zaczynamy dostrzegać, że nasze życie, które widzimy na zewnątrz, jest odbiciem tego, co w środku. Szybciej bądź wolniej to dostrzegamy, ale zaczynamy dostrzegać, że gdzieś tam jakieś przekonanie wpływa na to, kogo przyciągam, co mi się przydarza i tak dalej. I to jest super, bo życie zaczyna się bardzo pozytywnie zmieniać. I ja to tak zawsze mówię, wraca do nas. Zaczyna nosić, nasze życie zaczyna nosić nasze imię, a nie gdzieś tam cudze poglądy, przekonania i tak dalej. Ale w pewnym momencie może dojść do sytuacji, w której uzdrawianie staje się procesem niekończącym i staje się celem samym w sobie, aby nigdy się nie ukończyło i cały czas po prostu szukamy, rozgrzebujemy, analizujemy, wszędzie widzimy powiązania, być może one rzeczywiście tam są, natomiast to robi się takie, no, w pewnym sensie patologiczne, takie kompulsywne, no i traci w ogóle swój zamysł, taki pierwotny, bo może prowadzić do jeszcze pogłębiania, a nie do uwalniania, bo z zamysłu to uzdrawianie, praca z wewnętrznym dzieckiem, z cieniem, z przekonaniami i tak dalej, powinno uwalniać, a nie nas jeszcze bardziej wiązać czy więzić. A do tego często dochodzi.
To pewnie nie wychodzi od razu, że to widać, prawda? Tylko co się pewnie staje po jakimś czasie, kiedy uświadamiamy sobie, o ile sobie jesteśmy w stanie uświadomić, że nie jesteśmy w stanie funkcjonować bez pomocy kogoś, kto staje się sprawcą naszego życia, prawda?
Tak, tak. Często to jest właśnie uzależnienie od terapeuty, czy tam jakiegoś holistycznego naturoterapeuty, czy kogokolwiek innego, ale czasami też, i w moim przypadku tak było, uzależniamy się sami od siebie, bo ja większość tego, co ukochałam, co zauważyłam w sobie, zrobiłam sama i w pewnym momencie zauważyłam, że to stało się niezdrowe dla mnie i że moje życie czeka, a ja cały czas tylko szukam i drążę jakieś konflikty, traumy, programy, które by mnie tutaj jeszcze przed czymś blokowały. A tak naprawdę ja sama siebie blokowałam, bo cały czas wysyłałam informacje, że nie jestem gotowa, że jeszcze nie jestem dość dobra, że jeszcze nie wystarczam. I co ciekawe, to też było takie moje wielkie odkrycie i myślę, że wiele osób tego doświadcza, że takie kompulsyjne analizowanie, szukanie, grzebanie tych traum, przekonań świetnie maskuje traumę lub też przekonanie związane z byciem niewystarczającą i nie dość dobrą. To jest po prostu fenomenalne, bo mamy poczucie, że jesteśmy cały czas w jakimś procesie, że my przecież się staramy, szukamy, uzdrawiamy, a z nas, nasza energia i nasza podświadomość przez to cały czas mówi, czuję się niewystarczająca, nie dość dobra, niegotowa, to jeszcze nie mój czas, jeszcze coś muszę w sobie zmienić, naprawić, by.
Mhm.
I to jest fantastyczne maskowanie, które bardzo długo umykało mojej uwadze. Na szczęście udało mi się to dostrzec, ponieważ to jest często też klucz do właśnie wejścia w to życie, którego my pragniemy, bo jeżeli chociażby manifestacja, chcemy coś zamanifestować, gdzieś dotrzeć, kimś zostać, nie wiem, mówcą, artystą, kimkolwiek i przyciągamy to, dostrajamy się do tego, tam sobie robimy afirmacje i tak dalej, no ale z drugiej strony cały czas tym uzdrawianiem wysyłamy informację, że jeszcze nie jesteśmy dość dobrzy, że jeszcze coś w nas jest nie takie, jeszcze niewystarczające, no to jest klapa, jest rozejście i potem być może w moim przypadku tak było, być może w przypadku dużej liczby osób było tak samo, że jest taka frustracja, no kurde, uzdrowiłam już to, znalazłam to, przepracowałam to, ukochałam to, zrozumiałam to i dalej mój świat zewnętrzny mówi mi stop.
Mhm. Mhm.
I bardzo dużo osób może się zatrzymać na tym, że albo to nie działa, albo to w ogóle nie miało sensu, a tak naprawdę to jest odzwierciedlenie po prostu znowu jeszcze czegoś głębszego być może.
Jasne. Jak byśmy mogli zatem zdefiniować to błędne koło uzdrawiania i jak to wygląda stricte w praktyce?
To jest właśnie właściwie to, co cały czas mówimy, czyli skupianie się ciągłe na analizie, na procesie, na poszukiwaniu
Mhm.
I równoczesne odkładanie życia, bo uzdrawianie i ta podróż ku sobie, ten powrót do siebie, jak ja mówię, jest bardzo ważny, bo to jest odzyskanie siebie spod warstw tych wszystkich naleciałości trudnych, bolesnych. Natomiast to nie powinno stać pomiędzy życiem, bo życie toczy się i życie jest nasze. I jeżeli my stawiamy ten proces ponad życie, to tak naprawdę nie żyjemy. I cały czas odtwarzamy też być może właśnie jakąś traumę czy doświadczenie z przeszłości, nie zdając sobie sprawy w ogóle z tego, więc tracimy siebie tak naprawdę. Zamiast się zbliżać do siebie poprzez to uzdrawianie i poprzez ten powrót, tak naprawdę się oddalamy. No i często towarzyszy temu też być może podświadome poczucie zmęczenia tematem, ale z drugiej strony presja i niepozwalanie sobie na to, żeby odpuścić, żeby przyznać, na teraz jestem uleczona do jakiegoś stopnia, na teraz to jest dla mnie okej, na teraz decyduję się zająć życiem, podlewać to, co mi już wyrosło w tym moim ogródku, a nie cały czas kopać w korzenie.
Mhm.
Bo wiadomo, że korzenie w pewnym momencie może się okazać, że zachorowały, czyli na przykład jakaś trauma gdzieś tam wypływa. No ale to nie znaczy, że my mamy cały czas grzebać w tych korzeniach, żeby tylko coś nie wyszło, tylko skupiamy się na tym, co wyrasta, a kiedy okazuje się, że jakiś problem, który widzimy, jest związany z korzeniami, to zawsze można tam wrócić. Dlatego, że grzebanie cały czas w korzeniach nie pozwoli temu wyrosnąć, nie? Więc to jest takie bardzo ważne. Myślę, że to też wynika z tego, że często trauma i ból budzi silną potrzebę kontroli, czyli takie przeświadczenie, że jak ja się uleczę, naprawię, zmienię cokolwiek, to w końcu będę bezpieczna. To jest bardzo częsty czynnik, właśnie poczucie bezpieczeństwa, którego nie dostaliśmy, które nie jest w nas zakorzenione, tylko być może gdzieś tam w jakiejś zewnętrznej sytuacji, a że zewnętrznych sytuacji nie kontrolujemy, to to poczucie bezpieczeństwa cały czas nie jest nasze.
Mhm.
Więc my szukamy czegoś, co w końcu da nam poczucie, że jestem bezpieczna i mam jakikolwiek wpływ na życie. No i też myślę perfekcjonizm taki, też lobbowany bardzo mocno przez ówczesne media, przez niektórych celebrytów, których widzimy w telewizji czy tam w social mediach, wyglądają idealnie, wygląda, że mają idealne życie, że wszystko się idealnie układa i ludzie po drugiej stronie kamery bardzo często porównują się tutaj i mają poczucie, że jeżeli moje życie tak nie wygląda, to znaczy, że jestem przegrany albo że muszę coś jeszcze zmienić, naprawić. No i to zatrzymuje nas w martwym punkcie, w najlepszym razie.
To też jest bardzo częste, zwłaszcza dla młodych ludzi, nieukształtowanych jeszcze osobowościowo, ale zresztą dla starszych również.
Mhm.
zły wzorzec. Czy ty miałaś też doświadczenia w swoim życiu właśnie z takim błędnym kołem?
Tak, tak, bardzo długo. I budziło to moją frustrację, bo w pewnym momencie stwierdziłam, że ja już nic nie rozumiem z tego wszystkiego, co wiem i co doświadczyłam, bo skoro szukam i tutaj coś znalazłam, tam coś znalazłam, w innym miejscu coś znalazłam, ukochałam, czuję, że to ode mnie odeszło, a mój świat zewnętrzny dalej tego nie odzwierciedla, no to w pewnym momencie już miałam bardzo dużo nerwów, bo po prostu nie rozumiałam.
Mhm.
Miałam poczucie też w ogóle straty czasu, straty tych nerwów i wszystkiego. No ale na szczęście właśnie trafiłam na ten klucz, który w moim przypadku był kluczem, że to po prostu było przykrywanie bardzo silnego przekonania związanego z byciem niewystarczającą. Więc ja kompulsywnie szukałam czegoś, co sprawi, że ja już poczuję się super uzdrowiona, super wystarczająca, tak brzydko powiem, zrobiona w końcu i że będę mogła w końcu zacząć doświadczać życia, którego pragnę.
Mhm.
To było dla mnie najtrudniejsze. Bo to, że ja tam sobie grzebałam, to mi jakoś tam nie przeszkadzało, ale nie budziło to we mnie jakiegoś takiego spadku poczucia wartości, tylko to, że nie widzę efektów na zewnątrz, było dla mnie bardzo trudne. I często ludzie właśnie w taki sposób podchodzą do sprawy, że ja muszę się najpierw uzdrowić albo znaleźć wszystkie traumy finansowe, czy tam z ojcem, czy z kimś, żeby na przykład, nie wiem, zacząć przyciągać większe sumy pieniędzy. Czyli to jest taka potrzeba też trochę z braku. Boję się braku, czy też boję się, że nie będę mieć tej obfitości, tych pieniędzy, tego bogactwa, więc zaczynam się uzdrawiać, żeby, a to tak nie działa, to generuje jeszcze więcej braku.
Pewna bariera, którą sobie stawiamy, niekoniecznie.
Tak, tak, pewna bariera, dokładnie. W ogóle odejście od tu i teraz, które jest jedyne, co mamy, bo przeszłość już nie istnieje, a przyszłość jeszcze nie istnieje, jedyne co mamy teraz, to tu i teraz, tak?
Jak zatem, Natalia, można sobie tutaj poradzić, albo co byś radziła innym? No bo ty patrzysz jednak z punktu widzenia uzdrowiciela, naturoterapeuty, ale co można byłoby powiedzieć widzom, tak?
Mhm.
Żeby nie wpaść w to błędne koło.
Mhm. Ja najpierw zadałabym sobie pytanie, takie bardzo szczere, nie zadawałabym go nikomu gdzieś tam, w żadną debatę bym nie wchodziła, tylko ze sobą. I zapytałabym się tak szczerze, czy to, co robię, czy to moje uzdrawianie, ten mój powrót do siebie, czy on wynika z miłości do mnie, do siebie, czy on wynika z jakiegoś braku, lęku, czy z jakiejś niezaspokojonej potrzeby, tak jak na przykład właśnie przed chwilą mówiłam.
Mhm.
I ta szczerość jest dla mnie takim pierwszym krokiem, bo często sobie w ogóle nie uświadamiamy. Więc jeżeli nie jesteśmy czegoś świadomi, to też naturalnie nie pójdziemy dalej.
No a jeżeli już ta odpowiedź padła i okazało się, że mamy jakiś lęk związany z tym byciem niezrobionym czy nieuzdrowionym, to następnym krokiem dla mnie była akceptacja siebie i pokochanie tego w sobie, że być może jeszcze kiedyś coś przyjdzie do mnie, ale na teraz ja tego nie jestem świadoma i wybieram życie, wybieram relacje, wybieram miłość, wybieram tworzenie, wybieram dbanie o to, co mam teraz, a nie wyszukiwanie innych rzeczy, bo to, co mam wtedy więdnie w naturalny sposób, bo nie zwracam też na to uwagi, tylko żyję gdzieś tam w jakimś empirycznym świecie stworzonym w mojej głowie, często z braku, czy też ze strachu.
Mhm.
No a dalej, no myślę, że to jest taka droga po prostu pokochania siebie, zaakceptowania siebie, otworzenia się też na nowy horyzont, ale też myślę pewnego rodzaju wykorzenienia z siebie przekonania, że bycie, nie wiem, nieoświeconym, często gdzieś się tak z czymś takim spotykam, że bycie nieoświeconym prowadzi do tego, że będziemy doświadczać jakichś trudności cały czas, bo często też się tych trudności boimy i już abstrahując od tego, co to oświecenie znaczy, chcemy się uzdrowić, żeby uniknąć też czegoś, więc takie zaakceptowanie, że i uwierzenie w to, że życie chce nam dać te piękne rzeczy i ono tylko czeka na naszą zgodę, a tej zgody nie ma, jeżeli my czujemy się cały czas niewystarczający i nieidealni, bo też idealność nie istnieje, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest bardzo ważne, żeby ludzie nie dążyli poprzez ten powrót do siebie do bycia idealnym, bo to jest utopia, która tylko bardziej krzywdzi i tylko generuje więcej jakichś wewnętrznych własnych sporów.
Na ogół wszystko, co jest skrajnością, nie jest wskazane, bo zarówno takie zamknięcie się przed tym, co jest nieznane, ale co może pomóc, jak i wchodzenie zbyt głęboko, bo uważamy, że nie mamy takich twardych gruntów i to jest to, co powiedziałem wcześniej, że ta sprawczość, to jedno i drugie jest po prostu złym doradcą i ten złoty środek jest dosyć trudny. No chyba że patrzymy racjonalnie na to, tak? Jeżeli szukam pomocy, to szukam jej wszędzie. Natomiast nie trzymam się kurczowo tego czy tamtego, tylko sam wyciągam wnioski i świadomie podchodzę do tego, co mi jest potrzebne, prawda?
Mhm.
Rozumiem, że u ciebie też, do ciebie przychodzą też osoby, które w jakiś sposób rezonują, że ty z nimi rezonujesz, prawda?
Tak, najczęściej tak, najczęściej to tak jest i dzięki temu ja też mogę spojrzeć jakby z perspektywy osoby, która po prostu przez to przeszła.
No to jest logiczne.
Że to nie jest jedynie teoria, którą gdzieś tam zdobyłam, tylko to jest też praktyka Której w większości doświadczyłam, pracując ze sobą samodzielnie, tak? No i to jest super właśnie też, co powiedziałeś, żeby pozostać otwartym na możliwości. Zostawić sobie w głowie taką furtkę, że właśnie być może kiedyś jeszcze coś przyjdzie i jeżeli przyjdzie, to ja podejdę do tego z miłością, ale nie będę wyszukiwać na siłę, tak?
Mhm.
To jest super, bo często się być może też fiksujemy na różnych jednych utartych szlakach, a inne stoją otworem i być może właśnie mają odpowiedź na nasze pytanie.
Jasne. To, wiesz, masz trochę lat doświadczenia za sobą. Jak dzisiaj patrzysz na to, czy tu, gdzie jesteś, to miejsce, w którym chciałaś być, przynajmniej od jakiegoś etapu życia i jesteś szczęśliwa, jesteś zadowolona, że pomagasz innym? Czy są jeszcze jakieś rzeczy, które sprawiają ci kłopot, że sięgasz właśnie do jakichś kursów, warsztatów?
Myślę, że to życie tutaj to jest taki ciągły proces wszystkiego i nauki na własnych doświadczeniach, na cudzych i tak dalej. I wiadomo, że cały czas sięgam po coś nowego i cały czas czegoś nowego się dowiaduję i odkrywam i łączę klocki w sobie. I to oczywiście nie jest tak, że ja mówię, że ja już przeszłam tą drogę i teraz siedzę sobie na szczycie i patrzę na wszystkich zadowolona i tylko o, tu, tu palcem pokazuję. To w ogóle nie jest tak. Ja staram się podejść do tematu jako drogowskaz, być może jako latarnia, która mówi o tym, co przeszła, czego doświadczyła, czego się z tego nauczyła i co z tego wyciągnęła.
Mhm.
I jeżeli ktoś chce skorzystać, to po prostu przychodzi, pojawia się i bierze z mojego doświadczenia to, co jest dla niego na teraz dobre i potrzebne. Ja jestem bardzo daleka od tego, żeby mówić komuś, co ma robić, czy też przekonywać na siłę. Czasami trafiają do mnie ludzie, którzy być może jeszcze nie do końca są gotowi. I jedyne, co mogę, to rzucić ziarno jakimś swoim doświadczeniem, czy w ogóle swoim byciem.
Mhm.
Ale to, czy ono wyrośnie, zależy od tej drugiej osoby. I oczywiście, że tak jak już zresztą powiedziałam, cały czas też jestem w procesie i nigdy tego nie ukrywam. I być może za jakiś czas to, co wiem dzisiaj, zostanie bardzo mocno zaktualizowane po prostu.
Mhm.
I to też nie wstydzę się tego powiedzieć, że wszystko idzie do przodu, nasza świadomość idzie do przodu. I ja dzielę się tym, co wiem i co przeszłam. Ale to nie jest jedyny przepis.
Mhm.
Każdy ma swoją drogę.
Słusznie, nie? Jasne. Czy zdarzają się jakieś takie sytuacje, przypadki, No, które są wyzwaniem dla ciebie?
Zdarzają się, zdarzają się. Często są to osoby, które doświadczyły wielu różnych trudnych sytuacji w krótkim czasie od wielu różnych ludzi, powiedzmy, bo najczęściej jest tak, że to nie sama sytuacja, a to, co doświadczyliśmy w związku z sytuacją od innych ludzi, jest takie najbardziej trudne, szczególnie dla dziecka. Najwięcej tych trudnych sytuacji właśnie z dzieciństwa niesiemy ze sobą, więc to jest trudne, bo często to jest bardzo mocno wyparte i naprawdę potrzeba wielkiej delikatności i takiej uważności, żeby zająć się tym łagodnie, nie wywołać retraumatyzacji na przykład, szczególnie jeżeli mówimy chociażby o sesji regresu do podświadomości. Potrzebne jest bardzo duże wyczucie, bo ktoś może nie być na to gotowy. Potrzebne jest też takie słuchanie drugiej strony, czego ona potrzebuje, bo ja mogę mieć swoją wizję poprzez to, co przeszłam, ale trafiam na osobę, która może mieć trochę inną wizję.
Jasne.
I to jest bardzo ważne, bo zawsze osoba, która przychodzi, ona jest takim głównym przewodnikiem. Ja jestem tylko latarnią, która oświetla niektóre rzeczy, ale to ta osoba, która przychodzi, prowadzi. I to jest bardzo ważne, ale też myślę, trudne są momenty, kiedy przychodzi osoba, która chce, ale nie ma w sobie jeszcze tej pojemności, świadomości, żeby przyjąć niektóre rzeczy, czy żeby je połączyć w sobie, bo to, że ja mówię o tym, że teraz tutaj rozmawiamy, to ta energia idzie w świat, ona się rozprzestrzeni.
No tak. Do kogoś trafi.
Tak, do kogoś trafi i w jednym miejscu trafi tam, gdzie po prostu była potrzebna na cito i właśnie została odnaleziona i zrobi robotę, pomoże, a w drugie miejsce trafi gdzieś, gdzie ktoś być może chce, ale jeszcze mu nie jest w stanie się to w nim zmieścić. I to jest trudne, bo często przychodzą ludzie, którzy chcą, ale najpierw szukają potwierdzeń czy dowodów na to, że to może im pomóc. No a ja jakby właśnie jestem daleka od przekonywania, więc mogę jedynie pokazać, poprowadzić, ale nie zrobię za nikogo tej pracy.
No, często na efekt trzeba po prostu poczekać, nie?
Tak, trzeba poczekać.
Nie dzieje się nic od razu.
Dokładnie, trzeba poczekać, ale trzeba też wziąć odpowiedzialność za ten proces i za tą decyzję, bo każdy proces zaczyna się według mnie od decyzji, że ja chcę inaczej, chcę coś z tym zrobić, chcę znaleźć źródło, chcę poczuć się lepiej. Jeżeli nie ma tej decyzji, a jest takie podejście na zasadzie pójdę do kogoś i ktoś za mnie zrobi, to być może efekty będą, ale najczęściej bardzo krótkotrwałe i często są jedynie takim plastrem na ranę, która powinna oddychać, a jest zaklejona i się jątrzy. Więc to tutaj świadomość jest bardzo ważna.
No tak jak mówisz, z jednej strony My oczekujemy bardzo dużo, żeby w czasie sesji zadziało się cuda. No cuda może za wysokie słowa, za duże, ale tak naprawdę oczekujemy, żeby ktoś za nas coś zrobił, a jednocześnie nie chcemy na ogół, też nie generalizuję, ale nie chcemy zmienić swojego życia, nie chcemy zauważyć, nie chcemy zacząć żyć świadomie, że wszystko jest po coś, jakaś choroba jest po coś, wszystko skądś się bierze, prawda? I tu jest problem.
Tak, i z jednej strony problem, a z drugiej strony klucz też do tego, żeby na ten proces sobie pozwolić i pozwolić sobie na to, jak on wygląda i gdzie on chce nas też doprowadzić, bo jeżeli podejdziemy do sprawy z pozycji ofiary, czyli mi się same złe rzeczy przytrafiają, choroba chce mnie wykończyć, nikt nie chce mi pomóc, a często pod tym nikt nie chce mi pomóc, kryje się, nikt nie chce tego za mnie zrobić i zabrać tego ode mnie, no to proces najczęściej kończy się klapą, ponieważ i ja jako terapeuta, jako naturoterapeuta, czy ktokolwiek inny pomagający w jakikolwiek sposób ludziom nie może niczego zrobić za.
Mhm. No tak.
Często terapeuci próbują, wierzę, że z najczystszej intencji i z dobrego serca, ale z doświadczenia wiem, że jeżeli nawet ja gdzieś tam wejdę i coś zrobię albo coś będę chciała wymusić, to nie jest to. To ta osoba musi wejść w to, musi poświęcić sobie tą uważność i tą miłość i tą chęć zmiany, bo często tak, bo często ktoś, kto chce, żeby za niego coś zrobić, to tak naprawdę nie jest gotowy.
Dla siebie, tak.
A jeżeli nie ma tej zgody wewnętrznej i tej chęci, dobra, idziemy, nie wiem co będzie, ale idziemy, to po prostu ten proces stoi i nie zachodzi.
Jasne. mysticgreen.pl to strona, do której Państwa bardzo serdecznie odsyłamy. Tam są produkty, tam są informacje. Można więcej dowiedzieć się właśnie o moich gościach, bo zarówno tutaj Natalia Mikulec, jak i Emilia Zaskowska mówiły przez wiele odcinków na temat zdrowia, na temat naszej psychiki, na temat podnoszenia świadomości. Zachęcam Państwa, odwiedźcie stronę, jest też kontakt, kto ma ochotę, to może zwrócić się do osób, które tworzą tę markę. Z jaką tematyką najczęściej się zwracają do Ciebie klienci?
Mhm. Z wewnętrznym skrzywdzeniem, nawet nie tyle pieniądze czy coś, tylko takie wewnętrzne poczucie, nie jestem kochana, nie dam rady, nie mogę,
Mhm.
Tak, to są takie główne, po prostu takie brak wiary w siebie, takie nieukochanie.
Brak wiary w siebie trochę?
To są takie najczęstsze tematy, no i też myślę, że one też przychodzą do mnie najczęściej, dlatego że też najczęściej u mnie się pojawiały i po prostu poprzez to doświadczenie, które sama zdobyłam, takie dusze też przyciągam, bo to jest gdzieś tam moja największa moc. Dlaczego? Bo ja uważam, że wszystko, co w życiu przechodzimy, przechodzimy właśnie nie bez powodu i kiedy uda nam się z tym ułożyć wewnętrznie i ukochać, to to staje się naszą największą mocą.
Mhm.
Dlatego też myślę, to jest najczęstszy temat.
Jasne. Co byś mogła na koniec powiedzieć naszym widzom takie słowo kluczowe, jeżeli chodzi o naturoterapię, o też markę waszą Mystic Green? Czy jest coś, co z ciebie wewnątrz wychodzi na ten moment?
Tak, a chcę dać ludziom poczucie, że są wystarczający. Tacy, jacy są, że nie muszą się naprawiać, że nie muszą cały czas zmieniać i poszukiwać i że tacy, jacy są, zasługują na to, żeby żyć dobrze, żeby było im dobrze. Często w dzieciństwie właśnie słyszymy, że a, ty jesteś taki, nic ci się w życiu nie uda, nikt cię nie pokocha i to potem niesiemy.
Mhm.
A ja chcę przekazać, że nie, że jesteś wystarczająca i jesteś wystarczająca, wystarczający i kiedy my naprawdę to poczujemy, to my wcale nie musimy być na 100% poleczeni, a życie zaczyna się układać. I to jest piękne i pięknie mi się patrzy, kiedy ktoś zaczyna wracać do siebie i uzdrawiać to wszystko, przekraczać te swoje ograniczające przekonania na własny temat i nagle pojawia się taki uśmiech i lekkość, że kurde, nie jestem na 100% uleczona, być może coś mnie wewnątrz jeszcze boli, ale zaczynam żyć swoim życiem.
Mhm.
To jest piękne.
Jasne. Bardzo Tobie dziękuję. Natalia Mikulec była moim Państwa gościem. Drodzy Państwo, subskrybujcie kanał, odwiedzajcie mysticgreen.pl. Tam więcej informacji. Bardzo Ci dziękuję, Natalia.
Dziękuję, Rafał, dziękuję za cudowną rozmowę.
Wszystkiego dobrego.